Witam Państwa bardzo serdecznie na naszej kolejnej rozmowie dnia. Dziś gościmy w Słupskim Urzędzie Skarbowym u Pana Naczelnika Urzędu Skarbowego Krzysztofa Zdunka. Witam serdecznie, Panie Naczelniku.
Dzień dobry.
Panie Naczelniku, spotykamy się dzisiaj nie bez powodu. Mamy połowę kwietnia, to znaczy, że już za chwilę, już za momencik, ostatnie dni, żeby rozliczyć się z Urzędem Skarbowym. No, chyba nikt nie lubi tego czasu, zarówno podatnicy, no bo muszą zapłacić, choć niektórzy dostają zwroty, no ale u Was na pewno najwięcej się w tym czasie dzieje.
Tak, zbliżamy się do terminu składania zeznań i regulowania podatku, jeżeli taki wystąpi. Przypominam, że ten termin to 30 kwietnia. W tym roku wypada w środku tygodnia, także żadnego przesunięcia terminu nie ma. W tym terminie trzeba się rozliczyć z Urzędem Skarbowym. Z tym, że nie każdy musi to zrobić w taki sposób, że złożyć zeznanie, bo osoby, które zrezygnują z ulg, nie korzystają z ulg, nie wybierają jakiegoś sposobu szczególnego rozliczenia, na przykład z małżonkiem, samotnie wychowując dziecko, to nie muszą praktycznie wykonywać żadnych ruchów. Wtedy zeznanie wstępnie przygotowane przez Krajową Administrację Skarbową zostanie automatycznie zatwierdzone z datą 30 kwietnia.
To już nie jest nowość, bo od kilku lat można to zrobić, no ale są wśród nas tacy, którzy na przykład rozliczają się po raz pierwszy, na przykład ta starsza młodzież, która już musi płacić podatki. To przypomnijmy tylko, to się dzieje automatycznie. Urząd Skarbowy przygotowuje taką prognozę naszego podatku, który powinniśmy zapłacić.
To jest wstępnie przygotowane zeznanie, w którym są dane, przede wszystkim dane personalne podatnika, czyli imię, nazwisko, miejsce zamieszkania, kontakt do podatnika, numer rachunku bankowego, numer mikrorachunku, na który ewentualnie należy zapłacić podatek i dodatkowo informacje pozyskane przede wszystkim od płatników, czyli tam są wszystkie te PIT-y 11, które nasz pracodawca przesłał do urzędu. To są dane wstępnie przedstawione w tym zeznaniu i podatnik albo zatwierdzi to, bądź też zmieni, bo na przykład chce skorzystać z ulgi, która tam nie jest wpisana, właśnie chce się rozliczyć z małżonkiem, chce się rozliczyć jako samotnie wychowujący rodzic, chce przekazać 1,5% na rzecz organizacji pożytku publicznego. To wszystko wtedy może zrobić sam i zaakceptować to zeznanie i wtedy ono już jest złożone.
Jednocześnie może zweryfikować, czy wszystkie PIT-y, które powinny być dostarczone, wpłynęły.
Oczywiście. Tak, może zweryfikować, czy wszystko jest prawidłowo obliczone i w zasadzie czy wszystkie dane są prawidłowe, bo obliczenie, no to tutaj raczej automat się nie myli, można się pomylić właśnie przedstawiając dane. Chciałbym tylko dodać, że tutaj bardzo istotne jest dla osób, które korzystają z ulgi odliczeń, żeby zawsze weryfikowały, czy mogą z tego rodzaju ulgi odliczenia skorzystać, ponieważ tutaj wykonujemy potem bardzo dużą pracę, weryfikujemy te ulgi, No i w przypadku błędów wzywamy podatnika z prośbą o korektę. Zazwyczaj kończy się to także koniecznością dopłaty podatku i odsetek. Także przed złożeniem tego zeznania z jakimiś ulgami warto sprawdzić, czy te ulgi można skorzystać z tej ulgi.
To od razu powiedzmy, gdzie to można sprawdzić, bo pewnie każdy szuka gdzieś tam jakichś odpowiedzi w internecie, ale można zadzwonić do Urzędu Skarbowego.
Tak, no przede wszystkim zachęcam do korzystania z usługi e-PIT, no bo te PIT-y wstępnie przygotowane są właśnie w tej usłudze, można je znaleźć na portalu podatki gov.pl i tam to zeznanie można po zalogowaniu się obejrzeć, zatwierdzić, zweryfikować bądź zmienić. Natomiast oprócz tego w tym miejscu można znaleźć wszystkie niezbędne informacje w formie takich informacji, broszur, które są bardzo pomocne przy właśnie korzystaniu z ulg. Natomiast można także zadzwonić na infolinię. To jest nowość. Od 1 października Krajowa Administracja Skarbowa udostępniła ogólnopolską infolinię, która teraz w tych dniach poprzedzających złożenie PIT-u ma wydłużone godziny pracy i można tam zadzwonić, żeby uzyskać informację.
Często bywało tak w każdym kwietniu, że pod koniec tego okresu rozliczeniowego można było wybrać się do Urzędu Skarbowego. Były takie otwarte dni, gdzie można było uzyskać dodatkowych informacji. Czy w tym roku również przewidujecie coś takiego?
Takich dni otwartych nie ma, no tu zastąpione zostało tą właśnie infolinią. Ta infolinia pracuje w godzinach we wszystkie dni tygodnia, pracujące dni od godziny 8 do 18, natomiast 26 właśnie wychodząc na wprost zapotrzebowania społeczeństwa w tym zakresie, ta infolinia będzie czynna w godzinach od 8 do 13. To jest sobota, także w sobotę można zapytać o jakieś sprawy podatkowe związane z rozliczeniem PIT. Natomiast usługa e-PIT i usługa e-Urzędu Skarbowego jest czynna przez wszystkie dni tygodnia, 24 godziny na dobę. Także tak naprawdę tego 30 do godziny 12 w nocy jest ta usługa oferowana.
Tak, cały czas wywołujemy ten e-urząd, e-PIT, czyli te wszystkie elektroniczne ułatwienia, które gdzieś tam się pojawiły. To już chyba normą się staje, że możemy większość rzeczy załatwiać przez internet. Coraz więcej ludzi z tego korzysta. Czy jeszcze wciąż jest tak, że podatnicy wolą przyjść do urzędu, porozmawiać z panią w okienku? Jak to wygląda?
I coraz więcej osób korzysta z tych form. Te formy są naprawdę bardzo korzystne dla podatnika. Są bezpieczne, są łatwe, intuicyjne. Jest wstępnie przygotowane zeznanie, także wypełnianie papierowo zeznania jest rzeczą zdecydowanie trudniejszą od skorzystania z tej usługi e-PIT. Natomiast część ludzi jest pozostaje przy tradycji i woli mieć to wypełnione w formie papierowej, aczkolwiek zachęcam bardzo serdecznie wszystkich. W Urzędzie Skarbowym jest także stanowisko, w którym przy pomocy naszych pracowników można skorzystać z wypełnienia tego zeznania w usłudze Twój e-PIT. Dodam jeszcze, że nowością jest także, że możemy komunikować się z Urzędem Skarbowym poprzez e-korespondencję, czyli to jest taki kanał dostosowany do tego, żeby obustronnie, w jedną i w drugą stronę, czyli do Urzędu Skarbowego i z Urzędu Skarbowego, przesyłać korespondencję w formie elektronicznej. Dodam jeszcze, że nowością jest w tym roku, że można także rozliczyć się z Urzędem Skarbowym przez smartfon, poprzez aplikację także zainstalowaną na smartfonie, także w sposób bardzo bezpieczny, ponieważ te dane nie są przechowywane na tej aplikacji, tylko w naszej aplikacji ministerialnej tak naprawdę, kasowskiej, tak?
Wspomniał Pan o e-korespondencji. Dla przedsiębiorców, tych takich większych trochę przedsiębiorców, to już norma, jeśli chodzi chociażby o e-doręczenia z końcem marca. Ci więksi przedsiębiorcy musieli już stworzyć swoje skrzynki. W ten sposób Urząd Skarbowy również się może komunikować. Już nie musimy chodzić na pocztę?
Tak, to jest drugi sposób, bo tak naprawdę możemy się komunikować przez e-korespondencję i to jest bezpośredni kontakt z Urzędem Skarbowym i tylko z Urzędem Skarbowym przez tą e-korespondencję, a także przez e-doręczenia i to jest ze wszystkimi urzędami, instytucjami, między podatnikami, także ta usługa będzie rozszerzała. Także to są dwa kanały komunikacji elektronicznej, które są możliwe.
Ja czasami mam wrażenie, że tych kanałów komunikacji, tych sposobów na komunikowanie się z wszelakimi urzędami jest już aż tyle, że czasami można się pogubić, bo tutaj mamy jakiegoś e-obywatela, tutaj mamy e-doręczenia, tu komunikację. Czy jakby odnosi Pan wrażenie, że podatnicy nie pogubią się w tym wszystkim? Czy każdy dopasuje coś do siebie?
Rośnie liczba osób, które korzystają z tych e-doręczeń, e-korespondencji także z Urzędem Skarbowym i e-doręczeń także. Rośnie liczba i to jest przyszłość, no to jest bezpłatne. Wykonujemy to o każdej porze dnia czy nocy, w każdym terminie można wysłać korespondencję. Mamy przy sobie w telefonie całą korespondencję z Urzędem Skarbowym, bo to, co wysłaliśmy do podatnika, on będzie mógł podejrzeć właśnie na smartfonie. Także jest to bardzo wygodne i myślę, że korzyści przeważają i będą ludzie z tego chętnie korzystali.
I nie będzie już takiej sytuacji, że urząd skarbowy wysłał pismo polecone, kogoś nie było, nie mógł odebrać, awizo nie dotarło na czas i później kłopoty się z tego pojawiały.
Dokładnie tak. Tutaj informacja o tym, że przesyłka została wysłana do podatnika, trafia także w formie informacji tekstowej przez na komórkę i dodatkowo jeszcze na adres mailowy, także no, podatnik jest poinformowany, że przesyłka została skierowana, a sam wysyłając, na przykład żądając wystawienia zaświadczenia, no ma je praktycznie od ręki, ba, jeszcze jest to nieodpłatne.
No właśnie to temat, który chciałem poruszyć, bo już od dłuższego czasu można rzeczywiście te wszystkie zaświadczenia, które są wymagane, chociażby o tym, że nie zalegamy z jakimiś płatnościami na rzecz Urzędu Skarbowego, możemy uzyskać je nie wychodząc z domu dosłownie w ciągu kilku chwil. Czasami wcześniej trzeba było czekać kilka dni ze względu na duże obłożenie i trzeba było oczywiście odprowadzić opłatę skarbową. Dziś to już nie jest konieczne.
Dziś wysyłając właśnie z tego kanału, z urzędu, ma się to praktycznie od ręki i tak jak pan powiedział, jest to nieodpłatne, forma bardzo szybka, sprawna, no bezproblemowa.
Panie naczelniku, jeszcze chciałem na chwilkę wrócić do tematów rozliczeń rocznych, no bo ten temat tak najbardziej grzeje nas wszystkich i teraz wszyscy się najbardziej zastanawiają nad tym, jak tu się rozliczyć, jak tutaj można odliczyć sobie i co można sobie odliczyć. Czy w tym roku pojawiły się jakieś nowe ulgi, których wcześniej nie było?
No praktycznie katalog ulg jest ten sam, to wszyscy już znamy te ulgi, no są ulgi bardzo popularne, no, z których korzystamy, to jest ulga na dzieci, można skorzystać właśnie z rozliczenia wspólnego z małżonkiem, samotnie wychowujących dzieci, dużo jest tego rodzaju rozliczeń. Są ulgi bardzo no, wysokie no, na termomodernizację, z tym, że jeszcze raz podkreślam, że w każdej z tych ulg trzeba pamiętać o tym, czy wszystkie warunki są spełnione. Jest ulga rehabilitacyjna, także korzystna dla osób starszych, no, także tutaj też muszą być określone wymogi spełnione.
Czyli jeszcze raz, jeżeli ktoś nie jest pewny, żebyśmy mieli pełną jasność, możemy wejść sobie na stronę internetową, możemy zadzwonić na infolinię i uzyskać pełne informacje, czy ta ulga nam się należy, czy nie. Nie musimy nawet mieć własnej księgowej, tylko wystarczy zadzwonić i zapytać.
Tak.
A jeśli chodzi o rozliczenia, no bo powiedzmy sobie szczerze, zazwyczaj ludzie czekają do ostatniego momentu. Jak to wygląda w tym roku, jeśli chodzi o porównania z latami ubiegłymi? Jakiego rzędu to są ilości osób, które rozliczają się w Słupsku, ile wpływa tych deklaracji?
No, rocznie obsługujemy około 110 tysięcy zeznań w podatku dochodowym od osób fizycznych. To jest taki rząd wielkości. Oczywiście no, nie wszyscy osoby, o czym już mówiliśmy wcześniej, nie wszystkie osoby no, zatwierdzają to zeznanie. Część tych zeznań zatwierdza się automatycznie. W ubiegłym roku takich zatwierdzeń mieliśmy około 30 tysięcy, które się zatwierdziły automatycznie. Natomiast no, my jesteśmy w takim momencie, że brakuje nam no, około 40 tysięcy jeszcze. Także no, część będzie automatycznie, część...
Czyli 1/3 jeszcze gdzieś tam pewnie spłynie. Jedna.
Zachęcam, żeby jak najszybciej to zrobić, bo no, na koncie zazwyczaj zostają ci podatnicy, którzy muszą dopłacić jakiś podatek do fiskusa.
I to termin zapłaty wypada także 30 kwietnia, przy czym zeznanie można złożyć już dzisiaj, natomiast zapłacić tego ostatniego dnia, jeżeli nie chcemy tego zrobić dzisiaj. Aczkolwiek tutaj też się pojawiło ułatwienie, bo oprócz możliwości zapłaty blikiem w tej usłudze e-PIT, możemy także zapłacić kartą na tej stronie i to też jest ułatwienie dla podatnika, żeby te pieniądze w sposób prosty, niekoniecznie przelewem, choć przelewem też jest dopuszczalne.
Właśnie Blik to też pewna nowość, która wcześniej nie występowała i jeżeli porównujemy się jako kraj z krajami Europy Zachodniej, no to chyba jesteśmy o kilka długości do przodu, bo tam aż tak daleko te rozliczenia elektroniczne nie idą. Więc cóż, no chociaż w tym jednym albo w kilku rzeczach możemy przodować i uczyć się naszych zachodnich sąsiadów, jak to powinno wyglądać. Panie naczelniku, bardzo serdecznie panu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. My, proszę Państwa, obiecujemy, że będziemy częściej gościć w Urzędzie Skarbowym, bo tematów, które są interesujące i które chcielibyśmy zgłębić, jest coraz więcej, a Państwo sami zresztą pytacie o pewne rzeczy, chcielibyście, żebyśmy o nich informowali, więc pytajcie dalej, a my Wasze pytania przekażemy do Pana Naczelnika i będziemy starali się znaleźć na nie odpowiedzi.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję pięknie.